Super. Graj, nie soruj!
Nie daj! I prawa strona, prawa! Ech, mocniej!
Sam! Brawo!
Spokojnie, spokój, spokój!
Mati, idziesz stepowy?
Sami jesteście! Sami! Idziesz, idziesz!
Pierwsza, pierwsza!
No!
Ale znowu, Dawid! Znowu ze środka nie ma przyjmowania piły! Murek!
Dobra, dobra! Filip! Filip! Zamykaj, zamykaj! Tak jest! Maciek, uderz!
Gdzie?
Tak jest! Ale celnie więcej! Na długi róg!
Środek po piłę, środek po piłę!
Uwaga, patrzymy na piłkę!
Długa!
Nie daj, Tomek!
Tej nie.
Kapcio! Spokojnie!
Brawo!
Krystian, gdzie ty miałeś? Tu, nie? A nie tam!
Brawo! No wreszcie, Karol, na spokojnie, na spokojnie, brawo, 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 brawo.
Na pomocy, a nie w obronie! I graj dalej, dalej graj! Masz tutaj tego zawodnika, nie? Krystian, tego tu!
Dobrze. Idziesz, Filip, idziesz, idziesz, już się zma... No, widzisz.
Długa, długa!
Przed majora.
Ale o to chodzi. Co?
Ta piłka nie przychodziła pod tobą, nie?
Dobre. Dobre.
Dawaj, dawaj.
Tam.
To jest taka mała
Tak, tak, no. Kupimy w Tczewie.
No i teraz.
No nie stać!
Dobra?
Panowie, strzały, strzały!
Ojej, ktoś jakiś tył, nie?
Kupimy sobie na przykład jakiś małpaka
Nie.
Ty o to współczywa.
weźmiemy tutaj.
Ma ochotę, ma ochotę, ma ochotę, Wala.
Dobrze. O, ale go skosił. Co?
Jak mi to prowadzi tak?
Teraz!
Jest.
Brawo!
Chodź, chodź.
Dyznął? Ja nie wiem, co ja bym zrobił. Jakby się tak dyznął, tak by do góry poleciało.
Okej.
Normalnie to by był
Gucio! Chodź!
nieskuteczny ten.
W środku, tak?
Zobaczymy, zobaczymy chłopaków.
Chodź! Paweł, piątki też przejmiesz, okej?
To jest bojowe zawodowe do tak? I biorę was na jutro.
Tak.
Tak, tak, w środę załóżmy. Tak? No musisz tak tak. No to, no to o piętnastej po was przyjadę i będziecie na bojo, tak? Tak? Bez po piętnastej wtedy, tak? Tak? Dwie godziny nauki, tak?
Poklepie trochę piłek.
W środę zobaczymy trochę
Ej, musimy im jeszcze ten... Musimy... A Rogal przegrał.
A mieli jakieś w ogóle sytuacje, czy on tam Bartek w ogóle tam zasypia?
Rogal przegrał. Musimy jeszcze jaka to melodia. Musimy jeszcze tylko trzy wbić.
Co? Ciekawe.
Czemu? No bo ten, bo tamten gość tak wyszedł, nie? Tam z chorągiewką mówił, ej, wbijcie im jeszcze pięć.
Patryk, cofnij się, po co robisz tam tyle?
Strzał!
To z czternastką jest podobny do, do ciebie, tak samo jak ty.
Ale się uwieścili. Kto, kto mówił wbijcie jeszcze im pięć?
Ten z czternastką ma bardzo podobne ruchy do ciebie.
Pan Zeleniowy. Kto mówił? Do mnie? A do mnie i do ten, do Tomka.
No, takie ma...
Do mnie i do Tomka.
Tak się samo ustawia jakby.
Tak ej, wbijcie im jeszcze pięć.
Teraz to jest.
A my tam się...
Tak, znaczy wiesz, taką same pozycję macie, takie ruchy.
Ale pięć.
Franek! Chodź. Wrócimy do ustawienia z początku, tak? Wilczek przejdzie na atak, ty przejdziesz na defensywnego, tak?
Dla?
Troszeczkę Matiego, troszeczkę zamienicie się, nie?
Dla Matiego.
Z Wilczkiem. Wilczek na ataku, tak? Trzeba jeszcze troszeczkę tą piłkę w środku uspokoić. I więcej, tu masz piłę, strzał, nie? Mati! Chodź!
Patryk, ty do
Ja powiem Wilczkowi.
Tak, i powiedz, że się zamienili, tak?
przodu nie idź!
Wilczek w ataku, ty na ofensywniaka.
Boiska nie tak, prawy na wywalił boisko. Ty dyżury, ale wygracie jak prawie na, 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 na normalnych wymiarach.
Dziękuję bardzo.
A dziewczyna gra świetnie.
Chodź, Kamil, gdzie jest Kamil?
No chodź.
Zmęczony jesteś, tak? Dobrze. Idziemy na obronę, tylko że... O, dobra, ja cię rozbiorę. Chuj. Tak. I Adrian się rozgrzewa.
Bramka, tak?
Strzelił? Dawid!
Dawid, tak?